Łódzkie na Plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Trwa cykl spotkań Porozmawiajmy w Łódzkiem. O rekordowych dotacjach dla sołectw i ochotniczych straży pożarnych, remontach dróg, współpracy i planach na przyszłość z mieszkańcami powiatów zduńskowolskiego, łaskiego i opoczyńskiego rozmawiali marszałek województwa łódzkiego Grzegorz Schreiber i wicemarszałek Zbigniew Ziemba.
Taką wyprawę po województwie odbywamy po to, żeby móc z wami porozmawiać, żeby móc się z wami spotkać, żeby móc od was usłyszeć o tym wszystkim, o czym wy byście chcieli nam powiedzieć, a my o tym, co my możemy robić. Te wyprawy to jest chyba najlepszy dowód na autentyczność tego, co robimy. Zaczęły się od 2019 roku, czyli w zasadzie od pierwszego roku naszego funkcjonowania.
Przenosimy się do Łodzi. W szpitalu imienia Biegańskiego uruchomiona została zmodernizowana zakaźna izba przyjęć. To miejsce zachowujące najwyższe standardy reżimu sanitarnego, podnoszące poziom bezpieczeństwa epidemicznego w całym województwie łódzkim. To jedna z najnowocześniejszych zakaźnych izb przyjęć w Polsce. Inwestycja powstała przede wszystkim dzięki wsparciu rządu Prawa i Sprawiedliwości.
Koszt tej inwestycji całościowy to ponad 11,5 miliona złotych. Na tę kwotę złożyło się przede wszystkim gro środków z Ministerstwa Zdrowia, ponad 7 milionów 760 tysięcy złotych. Pan wojewoda z budżetu własnego wyasygnował kwotę 2,5 miliona złotych.
Zmodernizowana izba jest nowoczesna, bezpieczna dla chorych i personelu medycznego. Pomieszczenia wyposażono w specjalistyczny sprzęt i aparaturę medyczną. Łódzkie wspiera dzieci i młodzież zagrożoną przemocą, depresją i uzależnieniami. Jednym z projektów realizowanych przez Regionalne Centrum Polityki Społecznej jest ogólnopolska kampania Otwórz się na pomoc. W Piotrkowie zorganizowano konferencję dla nauczycieli, pedagogów i psychologów szkolnych. Wziął w niej udział wicemarszałek województwa łódzkiego Zbigniew Ziemba. Podczas spotkania prezentowano interaktywne narzędzia do pracy z uczniami, gry online i filmy. Otwórz się na pomoc to nie tylko hasło. To realne działania, dzięki którym nauczyciele otrzymują odpowiednie, czyli nowoczesne i współczesne narzędzia do pracy z dziećmi i młodzieżą. Właśnie ruszył nabór wniosków w konkursie dla młodzieżowych drużyn pożarniczych. To nowość w ofercie samorządu województwa. Każda jednostka może otrzymać do 5000 zł, które będzie mogła przeznaczyć m.in. na szkolenie z zakresu zapobiegania pożarom, udział w zawodach oraz obozach sportowych i sportowo-pożarniczych, organizację wycieczek, a także na takie działania jak prowadzenie kącika pamięci czy uczestnictwo w uroczystościach strażackich. Wnioski można składać do 10 października.